Cześć, witajcie. Tak jak mówiłem, miała przyjść przesyłeczka i przyszła. Tutaj mamy karty z Bundesligi popakowane w gumeczki. Szybko wypakuję to z kartonu i go biorę stąd. Szybciutko. Tutaj mamy boksiki. Dwa. Tylko czy ten nam się nie rozpadnie? Tego nie sprawdzałem. No, tak chce się rozpaść. Uwaga, uwaga, wyjmiemy go. Tam są gazety, pierdoły, to nam nie jest potrzebne. Mogę stąd wyrzucić. No i tak. Tutaj mamy tak. Dwa boksiki z Match Attax Champions League, Europa League. I tak jak możecie zauważyć, yy, tutaj sześćdziesiąt, yy, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt saszetek z Bundesligi. Yy, tutaj chyba jest co trzydzieści, yy, po trzydzieści saszetek, tak mi się wydaje. Chwila, tutaj sprawdzimy sobie. Yy, tak, tutaj mamy ceny cztery pięćdziesiąt za sztukę. Jedna limitowana karta w boksie powinna być. No dobra, tak to się prezentuje w środku. Chwila. Tak się prezentuje boksik w środku, fajne karty. Pytanko tylko. Tutaj mamy co ile kart, yy, co ile paczek powinno wpadać. Czy będziecie dobrze widzieć. I jest klub sto foil, folia, jeden na dziesięć paczek. A i tu są brązowe limitki. To chyba tyle. Ok. To myślę, że otworzymy sobie później. Że na razie otworzymy dwadzieścia. Przesuniemy tu i tu. Że polecimy najpierw. To może tu położymy, żeby leżało. Zresztą może nam przeszkadzać, no ale zobaczymy. Yy, najpierw otworzymy sobie, myślę, dwadzieścia saszetek w pierwszym odcinku. I będziemy tak co dwadzieścia saszetek sobie lecieć, żeby było co robić, żeby też nie otworzyć tego naraz. Jak widzicie, czyli stąd pięć powinniśmy zabrać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, to odkładamy tu na bok. Tu będą być raz, dwa, trzy, cztery, osiem, dziewięć, dziesięć, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Tak jest, dwadzieścia saszetek. Ok. Więc tym się zajmiemy dzisiaj w tym odcinku. Yy, trochę trzeba uzupełnić mój yy, album. I tutaj mamy tak. Limitowana karta Pro. Na box wpada jedna. Czyli powinniśmy jedną chociaż mieć. Bundesliga Legend jedna na szesnaście paczek, Klub sto jeden na szesnaście. No i potem to już takie karty wpadają normalne. No okej. To co, ja sobie to tu będę z boku kładł. I sobie polecimy z pierwszą saszetką. Tutaj Lewandowski musi być na okładce, pięć kart w środku.
Będziemy sobie na bok odkładać. No i zaczynamy tak, tu kodzik, oczywiście kodziki będę na bok odkładać. Na początek mamy Dawida Alabę. Okej. Mamy z Herthy Berlin zawodnika. Z Augsburga. Z F C Paul. I mamy Star Spiller Peterson. Nie wiem, czy go wczoraj nie mieliśmy. Okej, tu będziemy odkładać T T. Tutaj bazóweczki będziemy odkładać. No to lecimy wtedy dalej. Zobaczymy. Oj, coś się nie chciało otworzyć. Co tutaj będzie? Kodzik oczywiście. No i tak. Wolfsburg, Mainz, druga Bundesliga. Tu mamy dwie karty specjalne. Mamy zawodnika z Unionu Berlin i dwóch z Unionu Berlin. To się dobrali, panowie. Jest match winner i nie będę tego czytał, bo wasze te mogą przeżyć. Uszy nie przeżyć wasze. <laughs> Kolejna saszetka. Tymi na pewno będę na początku trochę się jarał, ponieważ yy, dawno nie otwierałem saszetek i dawno tylu nie miałem, więc kolejny kodzik. Więc, a potem pewnie będzie jak będzie. Frankfurt, F C Köln, tutaj Geis i jest Star Spiller, Thuram oraz Stock. O, mamy Stock lub, a on się nam powinien trafiać jedna na szesnaście paczek, okej. No dobra, czyli go odkładamy oddzielnie całkowicie, bo on jest dość rzadki, znaczy rzadki, no jedna na szesnaście, myśmy otworzyli dwie, trzy, przepraszam. Mam nadzieję, że dzisiaj jakość będzie trochę lepsza. Kolejny kodzik. No i dobra, Gintner, bramkarz Schalke, Werder Brema, druga Bundesliga i herb, i herb Unionu. Pięknie, pięknie. Co odłożymy? Na razie jest fajnie. Kolejna paczuszka. Kodzik oczywiście. Nie wiem, może potem te kodziki wam rozdam, o ile wy w to gracie. Zobaczymy, bo ja raczej w to nie będę grał. Bayer Leverkusen, Hoffenheim, Arminia Bielefeld. Jest pierwszy z Hamburgu. Sonny Kittel. Bardzo chcę uzbierać wszystkich. A tam wypatrzyłem tylko chyba czterech jest czy pięciu, więc... No i Star Spiller, y, Fabian Klos z Arminii Bielefeld.
Beniaminka tego sezonu. Może w tym sezonie Hamburg w końcu awans-, awansuje do tej, y, ligi pierwszej, bo coś im co roku to nie idzie niestety. Kolejny kodzik. No i tak, Bayer Leverku-, Leverkusen, Hoffenheim, y, Union Berlin. O, kolejny lewy obrońca z tego co kojarzę, y, z Hamburgu. I mamy match winner, match winner, y, z Herthy Berlin. Super. No jeszcze trochę paczek nam <laughs> zostało w tym odcinku. Dość fajnie. Mówię i mam nadzieję, że nie poleci dużo powtórek. Powtórki wam pokażę. Na pewno coś tam może uda nam się powymieniać. Yy, Tolisso. Bayeru. Lew-, Leverkusen już za dużo go było. Monachium. Union. Fortuna Düsseldorf to jest, spadli w tym sezonie. I mamy Star Play, Star Spiller yy, z F C Köln. Fajne, fajnie, fajnie te karty wyglądają. Kolejna paczuszka, kodzik na bok. I tak, Wolbu-, Wolfsburg. Schalke, które teraz zawodnicy przechodzą do niego, starzy ich, żeby im pomóc, żeby nie spadli. Mainz. Druga Bundesliga. I mamy Klostermann w karcie specjalnej. Okej. Ta karta wpada co? Przepraszam, jaka to jest? Da... Aha, jedna na trzy paczki powinna wpadać. No okej. Klub sto mamy. Klub sto powinniśmy trafić dwie, mieć pewne. A jakbyśmy trafili trzy, to by było naprawdę super. No dobra. Tu jest Borussia Mönchengladbach, Hoffenheim, F C Köln, druga Bundesliga i Kramaric w pięknej karcie specjalnej. Okej. Kolejna saszetka. Będzie. Wkładamy kodzik Aranguiz, Werder Brema. O! I mamy piłkę. Derby Star. Sfima, okej, fajnie. To może odłożymy sobie tutaj. Mamy do tego kartę Kosticia. Kosticia nie było chyba. I match winner Mbabu. Okej. Dobra, super. To patrzę, to chyba specjalnych za dużo powtórek nie mieliśmy.
No ale zobaczymy. Kodzik na bok. Mamy tak. Upamecano. Zawodnika A- Augsburga, Arminii Bielefeld, Stuttgartu i napastnika Wolfsburga z Holandii. Czyli tutaj Wolfsburg dominuje. Nie wiem, jak tam z paczkami stoimy. Chyba w połowie jesteśmy, tak mi się wydaje. Okej. Kodzik na bok. I mamy brata Edena Hazarda. Zawodnika z Freiburga. Unionu Berlin. Drugiej Bundesligi. I mamy drugi herb. Eintracht Frankfurt. Okej. Super, drugi herb. A herby trafiają się nam co? Yy, co trzy paczki rzekomo powinny. No my tu tak średnio z tymi herbami stoimy. Muszę wam powiedzieć. Kodzik na bok. No i tak. Zawodnik Hoffenheim. Mainz. Drugiej Bundesligi. Mamy tak. Star Spieler Nkunku z Lipska. I powtóreczka. Legenda, która powinna wpadać jedna na szesnaście paczek. No i trafiliśmy <laughs> niestety tą, którą mamy, więc ta jest na pewno na wymianę. Jak ktoś by chciał się wymienić, to zapraszam, piszcie. No niestety, trochę pech nas spotkał tutaj, ponieważ chyba są cztery legendy, a myśmy trafili tą, którą mamy niestety. No dobra, kodzik na bok. No i tak. Bayer Leverkusen, Wolfsburg, F C Köln, zawodnik drugiej Bundesligi, no i logo. Dobra, ważne, że logo nam się nie powtarzają. Szkoda, że ta legenda, która wpadła, to nie była legenda, to nie była legenda inna niż tą, którą mamy. Mukielele, Hull, Werder Brema, Kaisle. O, nie przeczytam tego teraz. No i mamy z Augsburga kartę specjalną. Ok. Zostało nam tu jeszcze, sobie wyjmiemy już, żeby tu przesunąć. Zostało nam jeszcze raz, dwa, trzy, pięć paczek. Ok. Pięć paczek, czyli na pierwsze dwadzieścia saszetek trafiliśmy legendę. No i powinniśmy jeszcze trafić limitowaną kartę Pro. Ale czy tak się stanie? Zobaczymy. Unier.
Obrońca. Tutaj mamy Arminię znowu. Hamburg. I to jest trzecia karta, bo tamte to nie były powtórki. No i match winner Huller. Dobra, cztery paczuszki. Kończymy ten odcineczek i będę musiał sobie to wszystko poukładać ładnie do albumu. Kodzik na bok. Joao Victor, go chyba mam. Bas Dost z Arminii, z drugiej Bundesligi oraz zawodnik z yy, Stuttgartu. Trochę się zawiesiłem, nie wiem czemu chciałem powiedzieć Wolfsburga, <laughs> przepraszam. Yy, kodzik na bok. Poulsen, bramkarz Herthy Berlin. F C Köln, pomocnik, bramkarz z to jest druga Bundesliga, drugiej Bundesligi oraz Klaassen. No super, okej. Tylko mówię, te loga niestety coś nam nie lecą. Match winnery lecą, klub sto leci. Tak, klub sto jeden poleciał. No to dwadzieścia paczek. To Erik Haaland, okej. Zuber. Selke z Werderu. I Krzysiu Piątek. Mamy napastnika polskiego. Niestety nie jest to Robert Lewandowski, ale jest Krzysiu w karcie specjalnej. Super, odkładamy ją sobie tutaj. Tu jeszcze z drugiej Bundesligi. I ostatnia paczuszka, saszetka w tym odcinku. Zobaczymy, co to będzie. Tomek Müller. Okej. Salif Sané. To jest z Arminii zawodnik. A, tu jest ten gwizdek, to one coś tam dają. Minus, nie, nie wiem, nie będę w to grał raczej. I ostatnia karta to Match Winner Kainza. No okej. Jak widzicie, trafiliśmy jedną kartę klubu sto. A ja przeczytałem sto klub chyba na początku. Klubu sto. Trafiliśmy trzy herby. No i piłeczkę i tam te karty specjalne. Mówię, te kodziki, jak ktoś z was napisze, że gracie yy, i że chcecie je, tak widzicie, ich tu trochę będzie, coś tam mogę wam rozdać, mi to raczej nie będzie potrzebne, więc jak coś to piszcie, dogadamy się jakoś tam na pewno. No, więc dziękuję za oglądanie, komentujcie, mówię, w następnym y, zrobię, po tym jak otworzę wszystkie paczuszki, y, zrobię takie podsumowanie, jakie mam powtórki, czego mi brakuje i myślę, że jakoś się dogadamy, czy się wymienimy, no albo piszcie po prostu, jak wam idzie zbieranie kart, więc cześć, trzymajcie się i do usłyszenia.